Jakie szanse ma Polska, jeżeli chodzi o te mistrzostwa Euro?
No, to jest wielka zagadka. Ja miałem mało czasu, więc, więc mało się interesowałem i dlatego mam, jestem jakoś tak sceptycznie z niewiarą ustawiony, ale bym życzył sobie oczywiście, żeby było jak najlepiej i sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało.
Ale wyjdziemy z grupy?
No, wszystko wskazuje na to, że tak.
Grecy, jaki przeciwnik dla Polaków?
No, to jest, to jest ładna piłka. Jak Grekom wyjdzie mecz, to będzie ciężko. Ale jak nam wyjdzie mecz, to niech się Grecy trzymają.
Jakim kibicem jest Lech Wałęsa? Denerwuje się pan, emocjonuje się pan przy meczach?
No, wie pani, serce mam dość miękkie, więc na pewno przeżywam. Jestem lokalnym patriotą i w związku z tym będę to przeżywał na pewno.
Ale od początku zaczyna pan oglądać mecz i do końca pan siedzi przed telewizorem? Te same wszystkie okrzyki, ruchy, to wszystko, co robią kibice, czy inaczej?
Nie, aż, nie aż tak bardzo to nie. No ja, ja staram się widzieć piękno sportu no, i też i potknięcia, i, ale lubię rywalizację no i, i no, popieram lepszego.